Witajcie moi mili na kolejnej naszej realizacji. Jesteśmy na kolejnym obiekcie, gdzie montujemy automatykę domową grenton. W tej chwili już ostatnie elementy zakładamy w szafie na budynku. Wszystkie panele w zasadzie są już założone i niebawem będziemy całość uruchamiać. W tej chwili Marek z Mateuszem dopinają już ostatnie kabelki, a tak możecie zobaczyć, jak wygląda cała właśnie szafa automatyki domowej firmy grenton. Złączki wago bardzo fajnie się sprawdzają przy sznurowaniu w układzie gwiazdy, ograniczają